Hej, słyszeliście o dark webie? Podobno można tam znaleźć strony, które nie pojawiają się w normalnych wyszukiwarkach.
No jasne, tam są wszystkie dziwne rzeczy, których nie znajdziesz w normalnym necie.
Ja słyszałem, że można tam trafić na dziwne streamy na żywo.
Poważnie wierzycie w te bajki? Dark web to głównie nielegalne markety i fora.
Mój brat mówił, że są tam jakieś creepy gry.
Jakie gry? Coś jak Squid Game.
Właśnie, czytałam ostatnio o grach na dark webie, gdzie ludzie robią różne wyzwania.
Jakie wyzwania?
Pewnie jak te YouTube'owe challenge, tylko bardziej hardcore.
To wszystko pewnie wymyślone historie dla viewsów.
A może byśmy sami sprawdzili, tak z ciekawości.
W sumie mam Tora na komputerze, moglibyśmy zobaczyć.
Nie wiem, czy to bezpieczne.
Daj spokój, przecież tylko popatrzymy. Co się może stać? To tylko strony internetowe.
Ja jestem za. Zawsze byłem ciekawy, co tam jest.
Zróbmy call na Discordzie i pokażę wam.
No dobra, ale nic nie pobieramy, na nic nie klikamy, tylko patrzymy.
Jasne, jasne.
Wielkie halo o nic. Zobaczysz, Anka, to będzie nuda.
To co, dzisiaj o dwudziestej drugiej?
Perfect. Wszyscy są?
Jestem.
Ready.
No jestem, ale nadal myślę, że to strata czasu.
Gotowy na przygodę.
Dobra, odpalamy Tora. Wchodzę na Hidden Wiki.
Widać twój ekran.
Co to za dziwne linki?
To są onionowe adresy do różnych stron w dark webie.
Widzicie? Same jakieś fora i markety. Nic ciekawego.
A ten czerwony link na dole? Live Games?
Hmm, nie zauważyłem go wcześniej. Sprawdźmy.
Chyba nie powinniśmy.
No dawaj, przecież tylko patrzymy.
Co się może stać? Kliknij.
Tak, sprawdźmy.
Okej, klikam.
Co to jest?
Wygląda jak strona z listą pokojów chatowych.
Pokój jeden tylko dla obserwatorów. Pokój dwa. Gra w toku. Pokój trzy. Nowa gra się rozpoczyna.
Pewnie jakieś gry R P G albo coś.
Wejdź w zacznij nową grę. Sprawdźmy, co to jest.
Chyba trzeba się zalogować.
Tak, prosi o nick. Co mam wpisać?
Daj coś neutralnego.
Daj ciekawski skład czy coś.
Tylko nie podawaj nic prawdziwego.
Dobra, wpisuję Dark Web Noobs.
Chyba wchodzi.
O, jest czat i jacyś ludzie tam są.
Co piszą?
Ktoś pyta nowi gracze i ilu was jest.
Odpisz im, co w tym złego?
Czekaj, czekaj, nie wiem, czy to bezpieczne. Napisz, że tylko oglądamy.
Napiszę tylko, że oglądamy. Tylko oglądamy, jest nas pięciu.
Ktoś odpowiedział?
Tak, ktoś o niku GameMaster dołączył do czatu.
Witajcie.
Czekaj, co? Kto to napisał?
Skąd on się tu wziął?
Pewnie jakiś wirus.
Zapytaj go, o co chodzi.
Ej, to dziwne, on dołączył do naszej rozmowy.
Pięć osób. Idealna liczba do gry.
Jak on dołączył do naszej rozmowy na iMessage?
To niemożliwe.
Pewnie Filip dodał go dla żartu.
Co to za gra?
Prosta gra. Wyzwania i głosowanie. Przegrani ponoszą konsekwencje.
Ja nikogo nie dodawałem.
To jakaś bzdura, wyrzuć go z konfy.
Nie mogę, nie ma go w spisie członków.
To jakiś żart, prawda? Filip, przyznaj się.
Kim jesteś, GameMaster? O co chodzi z tą grą?
Gra już się rozpoczęła. Nie ma odwrotu.
Jak to nie ma odwrotu? Możemy się po prostu rozłączyć.
Znam wasze adresy I P, znam wasze lokalizacje.
To niemożliwe. Przez Tora nie można śledzić I P.
To jakiś blef.
Dajcie spokój, co się może stać. To tylko jakiś troll.
A jeśli to prawda?
Pierwsze wyzwanie. Wyślijcie swoje zdjęcia. Teraz macie sześćdziesiąt sekund.
Nie ma mowy.
Nie róbmy tego.
Skąd mamy wiedzieć, że to nie jakiś zboczeniec?
Nie wysyłajmy nic. Co on nam niby zrobi? Może po prostu się rozłączmy.
Próba rozłączenia równa się eliminacja.
Co to znaczy eliminacja?
To jakiś chory żart.
Nie podoba mi się to.
Co za bzdura. To tylko gra, co się może stać. Robi was w konia.
Ale jeśli nie?
Czas minął. Brak zdjęć. Przechodzimy do głosowania.
Jakiego głosowania?
Głosujcie, kto ma odpaść z gry. Macie trzydzieści sekund. Prywatna wiadomość do mnie.
Nie będziemy głosować.
To jakieś chore.
Haha, co za żart. Wiecie co? Głosuję na siebie. Co mi zrobi? Wyrzuci z czatu?
Nie podoba mi się to.
Nie głosujmy.
Czas minął. Głosy otrzymane. Z racji, że tylko jedna osoba zagłosowała, wszystkie głosy przechodzą na osobę z największą ilością głosów.
Ja na nikogo nie głosowałam.
Ja też nie.
Ja na siebie zagłosowałem iks de i co najwięcej głosów na mnie. Teraz zostaję wyeliminowany, ale straszne. Ha, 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 ha.
Gracz cztery wyeliminowany.
Co to znaczy?
Filip, jesteś tam?
Hello, Filip?
Tak, jestem co? Czekajcie, ktoś jest pod moimi drzwiami.
Co? O czym ty mówisz?
Jakiś koleś w czarnej masce. Skąd on zna mój adres?
Filip debilu, to nie jest śmieszne.
Przestań żartować.
To nie żart. On próbuje wejść. Jak to możliwe?
Filip! Filip, dzwonię na policję!
On wyważa drzwi, o kurwa, on...
Filip?
Hello!
Co się stało?
Gracz cztery wyeliminowany. Cztery pozostało.
To niemożliwe. To jakiś żart, prawda?
Filip robi sobie z nas jaja.
Dzwonię do niego, to nie odbiera.
Mam złe przeczucia.
Drugie wyzwanie. Wyślijcie zdjęcie swojego pokoju. Teraz.
Nie ma mowy.
Po co mu to?
Żeby wiedział, gdzie mieszkamy.
Nie wysyłajmy nic.
Brak współpracy to losowa eliminacja.
Nie wierzę w to. To nie może być prawda.
A jeśli naprawdę coś się stało Filipowi?
Nie możemy ryzykować, ale też nie możemy wysłać zdjęć.
Czas minął. Losowa eliminacja. Gracz dwa.
Kim jest gracz dwa?
Co się dzieje? Chyba ktoś jest na klatce schodowej. Słyszę kroki.
Nie otwieraj drzwi. Dzwonię na policję.
On jest pod drzwiami. Widzę cień pod drzwiami.
Wiktoria, uciekaj.
Nie mogę. Mieszkam na ósmym piętrze.
Zabarykaduj się.
On wchodzi, zamek ustępuje. Jak on to robi?
Wiktoria, co się dzieje?
Gracz dwa wyeliminowany. Pozostało trzech graczy.
O Boże, to się dzieje naprawdę.
To niemożliwe. Jak on może być w różnych miejscach? Kim on jest? Jak to robi?
Trzecie wyzwanie. Głosowanie. Kto ma odpaść? Macie trzydzieści sekund.
Nie, nie będziemy głosować.
Ale co jeśli inaczej zabije nas wszystkich?
Nie możemy skazywać kogoś na śmierć. Może jeśli nikt nie zagłosuje, to nikt nie zginie.
Albo wszyscy zginiemy, musimy zagłosować.
Nie mogę tego zrobić, to chore.
Czas minął. Głosy otrzymane. Gracz trzy, dwa głosy.
Co? Ja nie głosowałem na Dominika.
Ja nie głosowałam w ogóle.
Ktoś kłamie.
Czekaj, czy ty, Dominik, zagłosowałeś na siebie?
Tak, myślałem, że jeśli sam na siebie zagłosuję, to może reszta przeżyje.
O Boże.
Ktoś dobija się do moich drzwi.
Dominik, nie otwieraj.
On już tu jest, jak to możliwe? Drzwi były zamknięte.
Uciekaj!
Nie widzę jego twarzy, ma czarną maskę.
Gracz trzy wyeliminowany. Pozostało dwóch.
O Boże, a to tylko my, Kuba.
Co się dzieje? Jak to możliwe?
Finałowe wyzwanie. Głosujcie, kto ma przeżyć. Tylko jedna osoba może wygrać.
Nie, nie będziemy głosować.
Słuchaj, Anka, musimy coś wymyślić. Napiszę ci na priv.
Zagłosowałeś na Dominika?
Tak, Anka, musiałem to zrobić. Inaczej wszyscy byśmy stracili życie. Nie mogę cię stracić, Anka. Ja ciebie kocham.
Naprawdę nie wiem, co powiedzieć teraz. Trzeba coś wymyśleć.
Może jeśli oboje zagłosujemy na siebie, to będzie remis?
I co wtedy?
Nie wiem, może wtedy oboje przeżyjemy.
Albo oboje zginiemy.
Ale musimy spróbować. Nie możemy głosować przeciwko sobie.
Ale ty właśnie zagłosowałeś na Dominika.
To nie ma teraz znaczenia, Anka. Najważniejsze, że my jesteśmy bezpieczni.
No nie wiem.
Po prostu zagłosuj na siebie, a ja zagłosuję na siebie.
Okej.
Czas minął. Głosy otrzymane. Gracz pięć, dwa głosy. Gracz jeden, zero głosów.
Co? To powinien być remis. Zagłosowałaś na mnie?
Tak, Kuba, musiałam zagłosować na ciebie.
Obiecałaś.
Musiałam to zrobić. Ty z łatwością zagłosowałeś na Dominika. Dobrze wiesz, że mnie coś z nim łączyło.
Ktoś jest pod moimi drzwiami.
Kuba, nie.
Boże, to on! Ma czarną maskę!
Uciekaj, dzwonię na policję.
Nie mogę. Stoi przed drzwiami.
Kuba.
On ma coś w ręku, to wygląda jak... O Boże!
Kuba, co się dzieje?
Gracz pięć wyeliminowany. Gracz jeden wygrywa.
Nie, to nie może się dziać naprawdę.
Gratulacje, jesteś zwycięzcą.
Co im zrobiłeś? Kim jesteś?
To nieistotne, kim jestem. Wygrałaś grę, a to znaczy, że jesteś nowym mistrzem gry. Masz do wyboru kilka opcji. Zdobywasz milion złotych, ale twoi przyjaciele giną lub możesz uratować znajomych, ale wtedy musisz przekazać grę dalej.
Co? Nic nie rozumiem.
Teraz twoja kolej być mistrzem gry.
Co? Nie, nie zrobię tego. Wypuść moich przyjaciół.
Musisz znaleźć nowych graczy, albo twoi przyjaciele umrą.
To chore, nie wezmę w tym udziału. Dlaczego to robisz?
Byłem jak ty, wygrałem, teraz moja kolej się kończy.
Nie rozumiem.
Ty zagłosowałaś na przyjaciela zamiast na siebie, ty przejmujesz rolę.
Nie, ja zagłosowałam na siebie.
Gra nie kłamie, zdradziłaś przyjaciela, teraz jesteś mistrzem gry.
Nie zrobię tego, nie mogę.
Masz dwadzieścia cztery godziny na znalezienie nowych graczy, albo twoi przyjaciele dołączą do poprzednich.
Poprzednich?
Instrukcje w e-mailu, gra jest wieczna.
Hej, słyszeliście o darkwebie? Podobno są tam dziwne rzeczy, których nie znajdziecie w normalnym internecie.
Wow, kto to się odezwał? Ta grupa szkolna nie była już dawno aktywna. Ale w sumie brzmi ciekawie. Zawsze byłem ciekawy, co tam jest.
Spotkanie po latach?
Dark web? To nie tam są jakieś straszne rzeczy?
Słyszałam, że można tam trafić na streamy z opuszczonych miejsc.
A ja słyszałem o jakichś dziwnych grach.
Grach? Jakich grach?
Właśnie o tym chciałam wam powiedzieć. Znalazłam coś interesującego.
Co takiego?
Teraz mnie zaciekawiłaś. Pokaż nam.
Brzmi tajemniczo.
O co chodzi z tymi grami?
Lepiej wam pokażę. Zrobimy call na Discordzie dziś o dwudziestej drugiej?
Będę.
Spoko.
Nie mogę się doczekać.
Dobrze, przygotujcie się na coś niezapomnianego. Gra nigdy się nie kończy.